Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj całkowicie nietypowy odcinek, bo pierwszy raz na kanale Krypto Inwestycje widzicie moją twarz. W tym odcinku zrobimy sobie Q&A. Ostatnio na Twitterze dodałem właśnie posta, w którym mogliście po prostu komentować, zadawać mi pytania. Dodatkowo Instagram Story, gdzie zadawaliście pytania i będziemy po prostu raz na jakiś czas robić taką serię, gdzie możecie zadać pytania, możecie pytać praktycznie o co chcecie. Nawet odpowiem o pytanie, co sądzisz o danym altcoinie i tak dalej, jeżeli oczywiście zdążymy w jakimś tak tutaj konkretnym czasie. Także co, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i w komentarzach piszcie pytania na następne Q&A. Będziemy sobie robić taką akcję. I zaczynając może od pierwszego pytania, które mam z Twittera. Najpierw zrobimy Twittera, potem Instagrama. Gaming jeszcze odpali, czy ta narracja już odeszła w niepamięć? Moim zdaniem gaming ma jeszcze bardzo duży potencjał. Uważam, że końcówka tego roku bardzo się fajnie zgra z hossą. Wynika to z tego, że wiecie, my wszyscy obstawiamy, że do końca roku będzie hossa, a gaming zawsze pod koniec roku jest zdecydowanie mocniejszy niż w porównaniu, wiecie, z początkiem roku czy coś. Zazwyczaj ludzie grają w gry i tak dalej pod koniec roku, więc tutaj uważam, że narracja gamingowa jak najbardziej jeszcze dopisze. Z projektów to na pewno Big Time, dalej uważam, że jest to ciekawa ekspozycja w portfelu. Star Heroes, pomimo że ta cena spadła minus 90%, to uważam, że Star Heroes token SH zrobi jeszcze fajne plusy i no mam to w portfelu i działam. Jak myślisz, jakie alty z ponad top 100 odpalą? No to jest pytanie bardzo złożone, ja już robiłem film, parę filmów, jakie altcoiny trzymam i tak dalej. Nie wiem, czy teraz tutaj odpowiadać na altcoiny z top 100, czy z ponad top 100. No na pewno z top 100, no to ja jestem zapakowany w Tao, to jest taki mój większy, największy bet praktycznie. Z ponad top 100 mógłbym tutaj zarzucić Zero, Zero obecnie, Zero, czyli Layer Zero, żeby to wybrzmiało. No Layer Zero obecnie jest 156, wiem, że się powtarzam, bo już o tym coinie parę razy mówiłem, no ale moim zdaniem jest to jeden z bardziej, wiecie, z większych potencjałów, więc no takiego coina mogę tutaj wrzucić. Ton czy Solana? Co lepsze na hossę, gdzie widzisz większy potencjał? Moim zdaniem ciężko tutaj określić, jakby ja nie jestem ani fanem Solany, ani Tona. Jeżeli chodzi o Solanę, no to portfel Phantom bardzo mi się przyjemnie używa, łatwe jest to w userbase'ie i powiem Wam, że ja na przykład tego telegramowego walleta nie lubię. Nie podpadł mi cała ta akcja z Notcoinem. W sensie ja na Notcoinie na przykład dobrze zarobiłem, to mi się podobało, ale mi się nie podobało siedzenie i klikanie. To jest tylko takie, jest fajny trend, wiem, że wielu osobom się podoba, ale ja w tym nie siedzę, więc ja szczerze ani Ton, ani Solana nie specjalnie. Na Solanie mam parę gemów, a na Tonie to nawet nie używam tego w odbioru jakichś pieniędzy czy coś. Jakby no za bardzo po prostu nie używam tego portfela i Telegram to jest fajne narzędzie do wykorzystywania, ale ja po prostu nie lubię, choć uważam, że ten gaming na Tonie, co tam się powoli odpala, ma potencjał. All time low, ziomek się mnie pyta, kiedy kupujesz Hexa? Prawdopodobnie nigdy. Nie jestem fanem Richarda, czyli CEO Hexa, nie jestem zainteresowany tą kryptowalutą i to tyle, nie ma co się tłumaczyć, bo każdy uważa o tej kryptowalucie różnie, jedni są bardzo za, drudzy są bardzo przeciwni, ale ja nie jestem ani za już w sumie, ani przeciwny. Ja uważam, ja jestem tylko przeciwny temu kultowi, że Hex ma taką mocną społeczność na zasadzie, jeżeli widzicie, że ktoś shilluje i dałby sobie zrobić tatuaż jakiejś kryptowaluty, no to to jest lekko już walnięte i warto na czymś takim zarobić, zainwestować, ale trzeba uważać po prostu, żeby się nie przejechać, nie? Bo wiem, jak było z Luną. Sam byłem luniarzem, sam byłem powiedzmy w takiej sekcie, jak o to chodzi, także no wiem, że to po prostu się zawsze prędzej czy później źle skończy, ale żeby wejść, zarobić, no to mam to gdzieś na jakim coinie ktoś zarobi, ważne, żeby zarobić. Czemu nie masz jeszcze Osak? Osak bardzo podobny case co z Hexem, jak chodzi o społeczność, bardzo mocne community zbudowali. Czemu nie mam? Bo mam inne po prostu memecoiny, mam NPC w swoim portfelu, uważam, że ten coin bardzo, bardzo odda i to tyle. No Osak spoko, ale ja nie posiadam. Dlaczego polscy influ nie promują na naszym podwórku projektów, tak sami od siebie bez profitów? Jest to ciekawy komentarz, czemu Polacy nie promują polskich projektów, ale ja bym chciał tylko powiedzieć, że zazwyczaj społeczność, jak słyszy kolejny polski projekt, to macie problem. I ja to już nieraz zobaczyłem, że zrobiłem nawet za darmo właśnie materiał o jakimś polskim projekcie, gdzie chciałem tylko po prostu powiedzieć, że polski projekt. Na przykład zrobiłem taki materiał o Kandze kiedyś, nic za to nie dostałem, nic za to nie chciałem, na refa nie naganiałem, dałem w komentarzu, ale nawet nie wspominałem jakoś specjalnie. I ludzie do mnie przyszli, że kolejny polski scam i tak dalej. I jakby niezależnie, czy Kanga jest dobra, zła i tak dalej, chociaż no jest to zwykła giełda, która działa, łatwo można na niej wypłacić pieniądze, to po prostu przyszli Polaczki i się do mnie zesrali o to, że ja promuję polski projekt. I to jest bardzo częste na naszym podwórku, to jest bardzo duży minus tego, bo z jednej strony znowu, jak widzimy polski projekt, to robimy sobie sektę i o, ten projekt zrobi x100, x1000, że on jest najlepszy, że zakochujemy się w naszych polskich projektach, a potem jak widzimy jakiś fajny projekt, zawodzimy się potem na tym projekcie, a potem jak widzimy jakiś fajny projekt, to jest, że źle i nawet nie można o nim wspomnieć, bo jest źle. Także no, ja tutaj mam mieszane uczucia. Jak widzę, że jest coś fajnego, to wspominam, ale wiem, że zawsze znajdzie się potem ktoś, kto mi powie, że niepotrzebnie. Czy działasz pod airdrop Polymarket i jakie masz jeszcze przewidywania w związku z tym? Nie, nie działam pod airdropa Polymarket, kiedyś o tym pisałem jako jeden z pierwszych w Polsce, ale przyznam szczerze, że nie działam. Uważam, że jest to na pewno fajny bet, ale teraz już zapowiedzieli tego airdropa i moim zdaniem już tam prawie każdy działał i już sobie to odpuściłem.
Ale spoko. Jak łączyć degenkę full time 24 z krypto byciem w związku? Powiem Wam szczerze, to jest pytanie do mojej dziewczyny, nie do mnie, jest to bardzo skomplikowane. Widzę, że od kiedy jestem w związku, to mam mniej czasu na krypto, mniej czasu na pracę. No ale jakoś trzeba wykombinować, wiecie, żeby tą godzinę, którą się poświęca, żeby to lepiej szło, więc to pytanie myślę, że każdy sobie odpowie na to inaczej. Jakie airdropy teraz klikasz? Przyznam szczerze, że dawno nie klikałem żadnych airdropów. Czasem działam jeszcze pod Base'a, ale działam organicznie, że robię sobie po prostu transakcję jedną, drugą, trzecią. Nie działam już w tym momencie, bo moim zdaniem pod inne airdropy, no nie ma co, jest nuda na rynku i czasem napiszę o jakimś airdropie potencjalnym, ale przeklikam 2-3 razy i to tyle. Jaki jest Twój sufit na NPC, czyli na moim jednym z ulubionych memecoinów, którego posiadam dość dużo? Jaki jest tutaj sufit? No mamy obecnie 230 tysięcy milionów market cap. Oczywiście jak to w memecoinie ten market cap jest taki trochę nabity jeszcze. Moim zdaniem listing na Binance jest możliwy i ja obstawiam, ja będę sprzedawał jakoś tak dopiero od 500, 600 tysięcy, 600 milionów market cap i myślę, że taki miliard by to zrobiło, czyli około x5, x4. No, jeżeli by tak się wydarzyło, no to moim zdaniem ja bym był przynajmniej bardzo zadowolony. Sufit, nie wiem, czy jest sufit, NPC jest memecoinem z bardzo dużym potencjałem, ale wiecie, nigdy, nigdy nie wiadomo. Czy gaming będzie miał jeszcze swoje 5 minut? Tak. Co sądzisz o Mellow? Nie znam, my L, owy. Nie znam tego coina, więc nie odpowiem. Czy przewidujesz jeszcze korekty 15% w tym roku? Tak, zdecydowanie. Zawsze korekty przewiduję i uważam, że nawet mogą być większe spadki czy coś. Jak przebijemy ATH, możemy ładnie wybić, a potem spaść o 15-20% i tak dalej. DogeCoin osiągnie 1 dolar w tym cyklu? Ciężkie pytanie. Ciężkie, bo wiecie, mogę odpowiedzieć tak, nie i to nie zostanie nawet zweryfikowane. Obecnie jest 10 centów, musiałby zrobić x10. Moim zdaniem jest to też stary mem i ja nie widzę, żeby DogeCoin wybił nowe ATH. Uważam, że zrobi fajnie, takie 50-60 centów, ale na nowe ATH ja tego nie widzę. To jest po prostu moje zdanie, ale wiecie, nigdy, nigdy nie wiadomo. Co myślisz o Gala? Nic specjalnego, w sensie nic nie myślę, bo jakoś znam projekt, ale po prostu w nim nigdy nie siedziałem. Wiem, że kiedyś był bardzo popularny, jak chodzi o gaming i wiem, że mają bardzo wysoką kapitalizację. Ja w niego nigdy nie zainwestowałem, więc nic o nim więcej nie powiem. I jeszcze już powoli kończymy. Jakie alty trzymasz na long term? To też na to pytanie już parę razy odpowiadałem. Tao, ZRO, NPC to są takie memy. Ostatnio UW kupiłem, to też jest ciekawy meme coin.
Sprawdzę sobie o swojego debanka, co mam na głównym Metamasku jeszcze z ciekawych coinów. Kizunę ostatnio dokupiłem, to też jest kolejny memecoin, więc trochę w tych memecoinach siedzę. ZK Synka, cały czas token ZK trzymam tutaj z 10 tysięcy dolarów, bo i airdropa, to airdropa mam obecnie około 7 tysięcy i coś tam dokupiłem. Eigenlayera trzymam, to też jest kryptowaluta, którą dostałem z airdropa. No i dużo, dużo Ethereum, to jest moja pozycja numer chyba 1. No w sensie najpierw jest Zero, potem jest Ethereum i GameSwifta. GameSwift to też jest ekspozycja pod gaming, której mam dość dużo w portfelu. Injective, BOM spekulacyjnie. Nie mam Injective'a, uważałem, że to jest fajna kryptowaluta, ale no niestety za nudna i w tym momencie nie siedzę w ogóle w Injective'ie. Jeżeli chodzi o BOMę, no to nie mam nic. Zrobisz coś w stylu poradnika od zera, ale dla tych, którzy nie umieją się poruszać po rynku. Jak najbardziej będzie taki poradnik, dlatego subskrybuj mój kanał i wszystko, wszystko znajdziesz. I to w zasadzie tyle w tym odcinku. W następnym odcinku zrobimy następne Q&A. Komentujcie, zadawajcie pytania i do następnego.